Hej ciasteczka, dzisiaj robię serowe Doritos. Doritos serowe, pyszne, domowe, pięknie przyrumienione. Widzicie, ile tu jest przyprawy serowej. Pysznie smakują, tak jak z paczki. Najlepszy moment, próbuję. A, zobaczcie, jak już czuć, że one chrupią. Przepyszne, serowe, lepsze od oryginału. Polecam je z moim sosem serowym, który robiłam i jest na kanale. Jest nas ponad 309 tysięcy. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek i dostaniecie powiadomienie o nowym filmie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę. Zapraszam na mój nowy kanał, to i owo, ciasteczkowo. Znajdziecie tam wszystkie filmy ze zdrapkami, a ostatnio testowałam batony fit. A tak po cichutku Wam zdradzę, że już niedługo znajdziecie tam challenge depilację. Słuchajcie, domowy sposób. <laughs> Zaglądajcie, koniecznie subskrybujcie, żeby dostać powiadomienie i nie przegapić tego filmiku. Najlepsze komentarze Foxy the Pirate i Patrycja Sikorska. Piszcie komentarze, dołączajcie emotkę ciasteczka, a w komentarzu napiszcie, jakie Doritos jest wasze ulubione. Moje, zdradzę Wam, że najostrzejsze, ostre chilli. To macie składniki na ciasto na Doritos. Szklanka mąki pszennej. Piękne szklaneczki wysypujemy sobie. Szklanka mąki kukurydzianej. O, już mamy. Ach, pachnie, pachnie pieprzem. Zobaczcie, usypałam sobie taki kopczyk. Trochę soli. Nie za dużo. Łączymy sobie. Fajnie. A, jakie ładne kolorki. Fajnie tak. Kolorowe, żółte, białe. 3 łyżki oleju. I do tego jeszcze dolewam pół szklanki wrzątku i tak łączę te składniki. I zagniatamy ciasteczko. Ciasto znaczy się. <laughs> No i tak kończy się właśnie zabawa w kuchni. Słuchajcie, obciąłem, przyciąłem sobie palec. Tak leżał nóż. Tak, ja zarabiałam ciasto, dotknąłem, jest tak ostry, nowy. No nic, damy radę. Połowę ciasta. W lodówce trzymamy pół godziny. I teraz połowę sobie rozwałkujemy bardzo cieniutko. Wałkuję połowę, bo mam bardzo cienko rozwałkować to ciasto muszę. I nie wiem, czy mi się zmieści na mojej stolnicy. Wałkujemy cieniutko. Zobaczymy, czy mi się będzie kleiło. Jak nie, trochę ewentualnie podsypiemy mąką, ale na razie daję radę. Tak rozwałkowałam takie cieniutkie, że aż mi się tu zaczęło już rwać, więc myślę, że wystarczy. Teraz kroimy. Jakiej wielkości? Takie. Dobra, takie zrobimy. I trójkąciki. Aj! Tutaj kamera mi i to jak muszę sobie nie tak naturalnie kroić, ale dobrze, już sobie dam radę. Proszę bardzo. Piękne, równiutkie. Mam pyszną serową przyprawę w proszku, taki ser w proszku cheddar, którą posypię Doritos, żeby miały smak sera. A jeżeli nie macie takiej przyprawy, to możecie zmielić ser cheddar, ale oczywiście wysuszony. No i posypuję Doritos. Proszę, pięknie. Piekarnik nagrzany do 200 stopni i wkładam Doritosy na 10 minut.
Zaglądamy, czas minął, zobaczymy jak na... O, pięknie, superowo! Ekstra pachną, wow, jakie ładne. Pięknie się przyrumieniły, widać tutaj przyprawę też tą serową, a jeszcze dla smaku ciepłe trochę posypiemy. Doritos gotowe. Uch, jak tutaj pachnie serem. Pięknie wyglądają, przyrumienione, przyprawy widać. I na pewno będą jeszcze najlepiej smakowały z sosem serowym, który robiłam na kanale. Wystarczy tutaj kliknąć i go znajdziecie. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.